I Aga z Ewą jeszcze wspomóżcie tamtą drużynę też.
Jak wyglądała droga do awansu?
No cóż, droga do awansu była na pewno bardzo trudna. Dziewczyny włożyły w to bardzo dużo serca, poświęcenia. No ale wydaje nam się, że było warto. No bo udało się i jesteśmy w drugiej lidze.
Który mecz był najtrudniejszy? I który przeciwnik był najtrudniejszym przeciwnikiem?
Nie wolno nikogo lekceważyć. Każdy ma lepszy dzień, gorszy dzień i my mogłyśmy mieć gorszy dzień, one lepszy i mogłyśmy każdy przegrać.
Ale dla ciebie osobiście najtrudniejszy, najbardziej zacięty mecz.
Ja nie wiem, z Zieloną Górą ma tak.
No i co teraz dalej? Jakie plany?
To prawda, trudne wyzwanie przed nami, ciężkie, na pewno ciężka praca przed dziewczynami, aby tą drugą ligę, którą wywalczyły na boisko, utrzymać i powalczyć w niej o utrzymanie. Ale myślę, że przygotowanie, które rozpoczynamy od 26 lipca już do sezonu drugiej ligi, będą na tyle ukierunkowane, aby drużyna poradziła sobie w rozgrywkach drugiej ligi i utrzymała ten sukces na następne sezony piłkarskie.
Czy będą jakieś wzmocnienia, czy skład się w jakiś sposób zmieni w porównaniu do tego, który grał w poprzednim sezonie?
No tak, zarząd klubu czyni takie, bym powiedział, starania, aby drużyna została wzmocniona. Na dzień dzisiejszy są to 3 zawodniczki, ale o nazwiskach nie chciałbym na razie mówić. To jeszcze są do końca, bym powiedział, niepodpisane umowy transferowe między zainteresowanymi stronami, także dopóki nie będzie podpisów na dokumentach, to na razie zachowajmy to dla siebie.
Dobrze, o nazwiskach nie mówimy, ale skąd są dziewczyny? To chyba można powiedzieć, tak? Czy też nie?
No, powiedzmy, że powiem tak, że wracają grodziszczanki do klubu, wychowanki Grodziskiego Stowarzyszenia Sportowego, które parę lat temu opuściły ten klub, zaczęły kariery w silniejszym klubie. Teraz po skończeniu edukacji wyraziły taką zgodę na to, na powrót do Grodziska Wielkopolskiego.
W tej drużynie drugoligowej to są same dziewczyny z Grodziska i okolic, czy też pozyskane z innych miejscowości?
Grodzisk i okolice, powiat grodziski, bo mamy i dziewczyny z Kąkolewa, z Zemska, z Sepna, z Opalenicy, z Lasówek i jeszcze mamy z Siekowa, tak?
Opalenica.
Z Siekowa, z Cykówka. Także bym powiedział, jest taki przekrój powiatowy plus wzmocnienia poznańsko-toruńskie.
Jak oceniacie to wyzwanie, które jest przed nami? Gdzie się szacujecie, tak? Tak realnie w tej tabeli drugoligowej i kogo się boicie najbardziej?
Oj, wszystkich chyba drużyn musimy się bać, bo nie miałyśmy okazji grać z tak dobrymi zespołami. I postaramy się jak najwyższe miejsce zająć.
A tak realnie, jak oceniasz?
No realnie, no myślę, że gdzieś w środku powinniśmy się utrzymać. Znaczy najważniejsze ogólnie jest utrzymanie się w tej lidze, no bo to nie jest już trzecia liga, jest wiadomo o wiele wyższy poziom, ale wydaje mi się, że gdzieś w połowie tej ligi powinnyśmy się utrzymać.
Czy jest jeszcze coś, o czym warto powiedzieć teraz tu w tym miejscu, skierować jakiś przekaz, tak, do mieszkańców okolic? Coś, o co nie zapytałem, ale warto by powiedzieć o tym.
No ja myślę, że jedna jest taka rzecz, w sumie parę rzeczy jest takich, ale najważniejsza chyba, żeby się przekonać w końcu do piłki nożnej kobiet w mieście, w którym królowała kiedyś piłka nożna mężczyzn. Patrząc teraz tak z perspektywy czasu, kiedy mieszkańcy Grodziska i okolic tłumnie przybywali na stadion, aby dopingować Groclin Dyskobolię. Teraz sytuacja jest taka, że zapraszamy je dopingować na mecze GSS Grodzisk Wielkopolski, bo dziewczyny awansowały do drugiej ligi. Nie wiemy na razie jeszcze, gdzie będą rozgrywane te mecze w drugiej lidze, ale na pewno w gminie Grodzisk.
Żeby dobrze grać, tak, żeby jakoś tam w tej lidze dobrze się ulokować, co jest wam potrzebne?
No potrzebne są pieniądze, to jest logiczne, tak? Będą wyjazdy do Gdyni, nie wiem, może do Konina, no nie jest to prawda 10-20 kilometrów, tylko około 300, tak? I są na to potrzebne pieniądze, no dlatego szukamy sponsora, tak? Który te pieniądze będzie nam mógł dostarczyć, no i zapewnić nam tą grę w tej drugiej lidze. No i mamy nadzieję, że taki się w końcu znajdzie.
Dotychczasowa współpraca z samorządem lokalnym, oceniam ją w tej chwili na 4+, żeby władze samorządowe nie myślały, że aż tak dobrze, choć nie powiem, współpraca od ostatniego okresu z samorządem tutaj, czy ze starostwem powiatowym, czy z Urzędem Miasta i Gminy rozwija się w prawidłowym kierunku. Jednak jest jeszcze parę takich, bym powiedział, drobnych elementów, w których możemy się jeszcze znaleźć konsensus i jakoś to, bym powiedział, ułożyć tą współpracę.
Jakie to są drobne elementy?
Ja bym powiedział tak, że żeby nikogo nie urazić, ale uważam, że taki drobny kamyczek wrzucę równouprawnienie w traktowaniu kobiet i mężczyzn w uprawianiu sportu.
Potwierdzacie?
Oczywiście. My się zawsze zgadzamy z trenerem.
Tak.